Proszę Państwa, parę słów powiem o, o, tym, o tej naszej atrakcji takiej no, przeznaczonej w większości dla y, małych dzieci, ale nie tylko, bo mieliśmy tu też grupę, grupę starszych, były panie ze Stowarzyszenia Kobiet z gminy Hrubieszów, świetnie się bawiły. Mamy tutaj no tak dorywczo zatrudnionego animatora, który potrafi bawić i małych, i dużych. Świetne były tutaj właśnie zabawy. Pierwszy raz testowaliśmy z tą grupą z Hrubieszowa, nie wiedziałam, jak to wyjdzie, ale okazało się potem, że starsi się jeszcze lepiej bawili jak, jak dzieci. Potem rozeszło się to echem i przyjechali tutaj do nas wójtowie z Tomaszowa Lubelskiego, z, z całego powiatu, łącznie z panem starostą i też się świetnie bawili w bajkowej krainie. No, wesoło dosyć tak było. Projekt y, <clears throat> rozpoczęliśmy realizację w dwa tysiące dziesiątym roku. Nie mogliśmy znaleźć działki na terenie Odrzechowej, y, gminnej, więc działkę żeśmy wydzierżawili i za to płacimy prywatnemu właścicielowi y, ten no, czynsz. Natomiast projekt, <clears throat> tu była tragedia. To teraz jak redaktorzy przyjechali pierwszy raz, jak żeśmy otwierali projekt, pierwsze takie informacyjne, tak, no, Dzień Dziecka był taki, ale jeszcze na górze się odbywał, jak zobaczyli, co tutaj te wertepy, no, no tragedia, ale pomógł nam miejscowy przedsiębiorca, który ma taką firmę, która robi drogi i tak dalej, i on po prostu <clears throat> zniwelował ten teren, wszystko wyrównał, no, swoim sprzętem, bez, my nie pokrywaliśmy tu żadnych kosztów. I w początkowej fazie w tej bajkowej krainie to tylko były te domki i postacie, bo na tyle nam starczyło pieniędzy. Potem z kolejnych projektów, jest już dwa projekty kolejne, ale takie małe, na dwadzieścia tysięcy, wykupiliśmy <clears throat> tą zjeżdżalnię i dorobione zostały ławki, te altanka taka mini, tutaj też światło, bo nie było w ogóle światła, wieczorem właśnie był problem i trochę to było tak z dala od ludzi, niestrzeżone, baliśmy się, że...
Ahoj! Ahoj!
Bo przyjeżdżają tu do nas też dzieci ze Słowacji. Z tych zaprzyjaźnionych, co mają podpisane umowy partnerskie, tutaj też przyjeżdżają do nas wycieczki szkolne.
Niech to pani Na królewną śnieżną.
Proszę, Ze Słowacji.
Przyjdź, zrób za królewną.
No taka podobna trochę.
Nie zrobimy sobie zrób fajkę.
Chodź, idziemy do Rumcajsa albo do Krecika.
O, krecik to konieczny tu po prostu.
Ja, tak, ja Krecik zdecydowanie. Nie, Rumcajs też fajny, brodzisko jakie ma.
Ja już dopiero byli w tamtym poniedziałek, mówili, że nic nie było, ale ciepło było.
Panie Franku!
Jakaś pokazówka, boisko podwórkowe.
Do samochodu.
No. Ani bez zębów, ani... No, nie mówię, tak pies wygląda. Nie, domki są, domki są, domki są kupione Exita, to są dobre, to są w Polsce robione, ale to jest dla holenderskiej firmy. Także dlatego są domki atestowane na holenderski, nie nikt inny, bo te domki ja znam, bo ja z tą firmą.
Też, bo to musieli badać do Lwowa, jeździć, szukać dokumentów do Krakowa, bo nikt o tym nie wiedział. I ja tam w środku opowiem trochę też o tym. Ale tutaj taka też z projektu, bo te fundusze szwajcarskie u nas były akurat. I też miejscowość miała zbójów dwóch, którzy ukradli armatę. I tutaj jest legenda o tej zbójnickiej właśnie armacie. I ta armata przechowywana była na prawie dwieście lat w stawie w wodzie. I, i później ksiądz, jak muzeum się zaczęło tworzyć, yy, muzeum yy, w, tej, no, w Sanoku <clears throat> takie yy, no, rusińskie, i wtedy o tej armacie powiedział, że taka armata jest w stawie w Odrzechowej w wodzie. I tę armatę wyciągli, nic się z nią nie stało. Dali ją do Sanoka, ona teraz jest na zamku w Sanoku. Natomiast u nas
Pani Halinki, jak jedziemy gdzieś na targi, to zawsze coś tam biorę, nie? Jak mam jakąś degustację, to biorę tego babę i chłopa, on trzyma nalewki, ona znowu jakieś tam ciasteczka. I bardzo fajny taki element dekoracyjny. Pani, tak, pani Halina też wykorzystuje różnego rodzaju odpadki i
Podejrzewam, że jest kolejka.
Na te dywaniki.
robi takie chodniki. Część robi na ramkach do tego.
Aha.
Prze, przeszkolona też jest do robienia pewnych rzeczy na tym, na krośnie, nie? Do tego. Część tu rzeczy jest też niektórych pań, bo z innej miejscowości też sobie dały, ale teraz widzę, że w większości,
Żyjemy się, nie? Ale to trzeba tak ogólnie jako wycieczkę.
<clears throat> bo pewnie jako grupa tak ogólnie do tego.
To, trzeba, to trzeba napisać.
Tu są też właśnie y, No patrzcie, nawet taki baba i chłop. Nie było tego na otwarciu galerii. Ten też zrobiła z, ze swetów różnych do tego. No, no kobieta ma pomysły.
Ale trzeba wszyscy pilnować,
Co?
Tam, w tamtym rogu,
Kurde, że oni nie wiem, nie oddali klucza, bo nawet nie ma nie
w tamtym roku mieści się ten, to co dotyczy zbójów, właśnie jak powstała ta kraina zbójów, te, te dwa zbóje, to pani Halinka od razu wyrzeźbiła tą płaskorzeźbę.
Miał, ja się później klucze, jak oni Bo oni mi oddali jeszcze od wylewu. Bo oni byli, to mogli zobaczyć ten.
Tutaj i te, i te topory, to już wszystko jest związane właśnie i, i te, te pistolety.
I on, on był tak
A ikony co ma?
bo oni, oni mi oddali klucze jeszcze od góry, jak
Tak, ona też.
Też?
oni
Tak, ona też. Także
W sumie to ikony to się
bo akurat przez dwa dni no nie było nikogo, nie było w domu, do to będzie telefon.
pisze, no ale to różnie to mówią do tego, także tutaj pa, parę rzeczy.
Telefon?
Coś taka jakaś
To
Także widzicie Państwo, tutaj też widzę, inni ludzie nawet nie znali, tacy dokładają, ten, nie znali przeze mnie.
A to już jest nowszy. Jeszcze inna korbka. Właśnie nie pamiętam numeru, żeby wykręcić na
No
Takie flaszki to to się
darczyńcę.
obelisk mały.
niby przyjemny napój, nie?
Ale po kolei sobie proszę przejść, zobaczyć, że powstało to miejsce.
Tylko nie wiadomo, czy pusta. A czy pusta, nie wiadomo, to się cały czas.
Jeżeli macie sikawkę konną, na drugi rok w czerwcu robimy, także zapraszamy do udziału strażacką sikawkę konną. Wspaniałe zawody, naprawdę impreza, kilka tysięcy ludzi na to przyjeżdża.
Tłumaczyłem, pytanie, że my jesteśmy za młodą jednostką, żebyśmy taką sikawkę posiadali do siedemdziesiątego pierwszego roku, nie?
I, a właśnie amfiteatr jest wybudowany na tle tej przepięknej skały. Tutaj w nocy też y, są puszczane światła, y, loga różne na tą skałę, także no fantastyczne miejsce.
To mógłby, mógłby mi Gruszów, bo najstarsza jednostka na, na gminie.
I y, no, nasze takie atrakcje.
Bo Gruszów to też ma blisko.
O Jaćmierzu nie będę dużo mówić, bo dlatego, że w Jaćmierzu będziecie. Nasza perełka, rynek jaćmierski, tak z lotu ptaka wygląda ten kościół i tak dalej. No i miejscowość Odrzechowa. Tutaj jak wjeżdżaliśmy do miejscowości, to też mieszkańcy, ponieważ jest parafia pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, to tak wita Jan Chrzciciel, jak się wjeżdża do Odrzechowej. Może samochodem tak nie widać, a ten, a ten obelisk, tak jak wcześniej mówiłam, to mieszkańcy ufundowali, upamiętniający właśnie postać błogosławionego Iwana Dziatyka, który się w Odrzechowej urodził. Ten jego dom do dzisiaj jest, tylko oczywiście wyremontowany, przebudowany. I tutaj jest też ta świetlica, w której się mieści galeria, biblioteka, takie centrum kultury wiejskiej. No i stadnina konia huculskiego, druga co do wielkości stadnina w Polsce, bo w Gładyszowie jest większa. U nas jest tutaj ponad sto koni. dwadzieścia z tych koni jest używanych do Do, do jazdy konnej. I tak, oni oprócz tego, że mają konie, no to przede wszystkim to jest duży zakład, tysiąc pięćset hektarów. Mają około tysiąc sztuk bydła symentalskiego, w tym czterysta sztuk do bydła takiego, które no, dojnego, krów dojnych. Instytut też teraz się modyfikuje, idzie też w kierunku, wykorzystuje tego konia i te przepiękne tutaj tereny i po prostu y, tworzą, y, teraz jest Polsko-Słowackie Centrum Turystyki Konnej, y, ze Słowakami projekt, dziewięciu partnerów, nasza gmina też jest partnerem w tym projekcie i lokalna grupa działania. Powstaje dwieście dwadzieścia kilometrów szlaku taborowo-konnego, no i do, oczywiście do Krainy Bajek, Kraina Orzechowskich Zdrojów i Galeria Rękodzieła, którą żeście y, zobaczyli. To wszystko powstaje no, małymi krokami, bo wiadomo, na wszystko trzeba inwestorów i liczymy, że jeżeli te atrakcje powstaną, no i ośrodek y, edukacyjny, tu też w Odrzechowej się mieści, w lesie. Y, to jest y, hot, y, Nadleśnictwo Rymanów, ma ośrodek edukacyjny, jest ścieżka edukacyjna, wewnątrz jest też sala, gdzie są wypchane zwierząt, zwierzątka, zasuszone rośliny, duża altana, prawie sto osób się tam w tej altanie mieści, tam też się odbywają różnego rodzaju imprezy plenerowe i oczywiście przyjeżdżają tam goście, jest siedem miejsc noclegowych, kuchnia, zaplecze sanitarne i na polowania y, najczęściej przyjeżdżają, to tam też nocują w tej krętówce. No i tutaj jest też świetlica, gdzie ten warsztat tkacki się mieści. Tu jest ta salka z kominkiem, gdzie można posiedzieć. No i drewniany dworek już teraz tak nie wygląda, bo dlatego, że już jest remontowany, jest prywatny właściciel. I cały ten kompleks, tutaj właśnie stary cmentarz ten łemkowski i też jest, groby są z pierwszej wojny światowej i cerkiew, dzwonnica zabytkowa i tutaj to, co związane jest z tym, no i stadnina oczywiście koni huculskich. Tak wygląda, proszę Państwa, ujeżdżalnia koni, ta kryta.
Bo Jaćmierz jest oddalony, ale ma bardzo bogatą historię.
Także
Bardzo bogatą historię ze względu na to, że jego osiedleńcy gdzieś przybyli z Dalekiego Wschodu, to sięga do jedenastego wieku. Niedawno, studiując encyklopedię szkolną, dużą encyklopedię, na stronie sto dziewięćdziesiąt dwa zobaczyłam hasło Jaćmierz, że z kropką na końcu, ale się pisze na R Z.
Jaćwingowie. I wracam do rodzinnej, rodzinnej, do rodziny. Dziadek mój, jego pradziadek, z, zwykły gospodarz, trochę kowal, trochę stolarz, ale z zawodu, właściwie z zawodu. Głównie to murarz. Wystawił ten pomnik poległych, którego Państwo będziecie, będziemy tamtędy przechodzić. Nasi przyjechali z dalekiej północy. Ale kto wtedy słuchał, czy to jest prawda? Wiemy z, z dokumentów, że to są Jaćmierz osiedleńcy. Jakieś dokumenty sięgają jedenastego wieku, że już prawdopodobnie właśnie tutaj. Jaćmierz się rozwinął, Jaćmierz zaistniał, dlatego że jak Państwo przejeżdżaliście tutaj taka dolina, łąki, łąki, to jest, to jest, są dolina, doliny y, Jasielsko-Sanockie. Tu było jezioro przed laty, a potem były mokradła, więc tamte wsie, przez które Państwo przejeżdżaliście, rozwijać się nie mogły, bo były podmokłe tereny. No oczywiście, no pozostałość podobno przed dziesięcioma tysiącami lat, że było tu jezioro, zresztą to ukształtowanie to o tym świadczyło. Jaćmierz już ma ładne położenie pod górę. I tutaj od dawna na pewno był zamek. Przeczyli do niedawna, że zamek tam mógł być w Jaćmierzu. Jest góra zwana jak, Bogusiu? Zamczyską. Ale Jagiełło na pewno się tutaj zatrzymał, ponieważ na tych terenach często bywał. I nadał prawa miejskie w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym roku, prawa miejskie Jaćmierzowi, czyli jemu się to już musiało podobać. Ale dopiero jego syn, Kazimierz Jagiellończyk, Boguś, podpowiedz mi syn, Kazimierz, nie, syn Jagiełły, Kazimierz Jagiellończyk, nadał prawa miejskie o tym, że to zadokumentował, udokumentował. Dokumenty są w zamku, w muzeum w Sanoku, cały ten rynek. Także wtedy Jaćmierz zaczął się rozwijać jako miasteczko. Jako miasteczko. Będziecie Państwo na rynku, to zobaczymy, że, ma, że jest rynek. Żadna wieś, niewiele w każdym razie wsi, ma rynek. No i jest taka miejscowość Jaśliska i Mrzygłód, bo y, tam to też były miasteczka. Bo wioski budowały się wzdłuż potoków, wzdłuż rzek, o tak na długość. A u nas jest rynek. Gdybyście Państwo byli w, w, w Sanoku, w miasteczku galicyjskim, jest tam przepiękne i wieś, i miasteczko. Całe to miasteczko nowe, dopiero otwarte rok temu, ma kształt jaćmierskiego rynku. Tutaj przyjeżdżali jacyś tam panowie, mierzyli dokładnie we wszystkie strony, No, czasami nam powiedziano, o co tu chodzi, a to wszystko chodziło o to, żeby odtworzyć identyczny kształt rynku w Sanoku w skansenie. Zapraszamy. Przepiękny skansen, jak na ten, jak na, wiesz, yy, województwo podkarpackie i małopolskie, takiego skansenu bogatego nie ma na pewno. Jest.
To tylko te pierniki, żeby dać.
Mnie żona jak upiecze na, na święta tego Bożego Narodzenia, to jeszcze w maju będzie. Bo takie pudełko metalowe.
Bogusiu, chciałabym, chciałabym Bogdanowi dać. No proszę bardzo. No, dobrze.
Jeszcze tu pani kierowniczce. Proszę cię bardzo.
Panowie, może jeszcze herbatę?
Nie, dziękujemy.
Żeby popić się cerę.
Może, może nie takie ładnie przyozdobione, ale później smaku też były.
Tu potem co bądź była graciarnia, nie graciarnia. Myśmy, z... gdybyśmy dostali to pomieszczenie szybciej, to byśmy nazbierały dużo jeszcze starszych rzeczy. A że to dopiero jest, ja wiem, jakieś naście lat, to tak już wiele rzeczy zaginęło, ale cośmy mogły pozbierać. To jest izba, cośmy mogli pozbierać. Jest łóżko, tam jest słoma, autentyczna słoma,
A, taki siennik, tak?
przykryta prześcieradłem z lnu. No jest dziecko, kołyska, mówiąc nawiasem moich wnuczek Lala. I, i, i moje, moje dwie wnuczki się tu też wychowały na tym beciku, a dzisiaj gdzie tam w beciku?
Bez, w takim beciku jeszcze moje dziecko.
Dzisiaj się...
Ja jeszcze swoje miałam w beciku.
Rożek.
Tak, a teraz nie.
Już się nie ogranicza dzieci, prawda? Drugie, drugie już nie.
No więc takie były meble. Tak to wygląda. Nie ma takiego zbioru jak gdzieś w wielkich muzeum. Cośmy jeszcze tu paręnaście lat temu uzbierali, to, to, to jest. Tam jest niby kuchnia, ale to jest warsztat. Narzędzia jakieś się wtedy, jakimi się wtedy używało do pracy w polu, pracy w domu. Co ja będę Państwu więcej opowiadała, jak to trzeba tylko zobaczyć, znacie to z rozmaitych muzeów. Jest tak tutaj na zdjęciu to wielka partyzantka pani Wolańska tam na zdjęciu. Takie rozmaite sprzęty. Tutaj są powidła z tyłu do zabrania. Kto silniejszy i odważniejszy.
Któreś tu pani chciał? O!
O, właśnie ta pani.
To se wiedział, gdzie, gdzie se
Proszę panią, a to
Magię to nie mamy. Nie, tylko mamy To, tak, takie coś, to nie wiem jak to...
Macie też izbę pamięci? Maglorka.
No,
Tak.
Na rzece siedziały.
Tak, ale to jeszcze był do tego
Takie to ja pamiętam.
Proszę panią, my tu wszystko gdzieś mamy, tylko to jeszcze gdzieś tutaj.
Mamy kołowrotek, mamy kołowrotek, tylko takie u mnie w domu jest, identyczne.
Proszę panią, trzeba zbierać, bo...
A to jest co? To jest do mięsa? Do kiełbasy? Czy co to jest?
Nie, to robił sobie, proszę panią, sok.
Sok?
Tak, do robienia domowego.
Co by na takiego tak
Tu się gdzieś, proszę panią, tego czegoś tu jeszcze brakuje. Ale proszę panią, to wszystko
A to? No to jest Nie, Gdzie to maśniczka?
Maśniczka. Nie, nie, maśniczka. Nie, maśniczkę mamy tutaj gdzieś. Ona jest tutaj maśniczka, tego nie pamiętam.
Sołtys taki z rzeźbiarzem miejscowym przychodził. Dobry, proszę.
No i prosta rzecz, a cieszy, nie?
Tak, ktoś mnie zaprasza.
Ale czy ja wyglądam na skróconego? Jak w szkole.
Jest taka piękna legenda, że w trzecim wieku naszej ery, jak chrześcijaństwo zaczęło się rozwijać, pewien jakiś bogaty patrycjusz w Rzymie, no gdzieś w okolicach tam, nie mógł doczekać się potomstwa. Ogromnie się modlił. Też dziwne, bo to jeszcze pogaństwo, prawda, jeszcze. Ogromnie się modlił. I jednocześnie w nocy i jemu, i ówczesnemu Ojcu Świętemu, już nie pamiętam, bo to takie łacińska nazwa, przyśniło się: postawcie mi świątynię tam, gdzie spadł śnieg. Śnieg spadł trzeciego sierpnia na wzgórzu. Wszyscy się zdziwili. Donieśli do ówczesnego biskupa i biskup naznaczył palcem kształt świątyni. I Matka Boska pierwotnie wtedy miała taki kształt, jak jest u nas w kościele. Między sobą nazywamy, że jest to Matka Boska opiekunka macierzyństwa. A u nas jest Matką Boską wniebowziętą. Kościół ten jest trzecim kościołem w Jaćmierzu. W tysiąc czterysta czterdziestym czwartym roku kroniki donoszą, że już był pleban w Jaćmierzu. A kościół czy w Sanoku, no i nie wiadomo jest, czy on dojeżdżał do Jaćmierza, czy wystawił wtedy kościół. Nie w tym miejscu. Kościół pierwotny był tu, gdzie jest stary cmentarz, obok nowego cmentarza, tuż za wsią na jakieś niecałe pół kilometra. Tamten kościół drewniany naturalnie, jak zresztą ten też jest drewniany, Zniszczyli go, spalili go Tatarzy w tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku. Zresztą, jak Państwu już mówiłam, kościół, cały Jaćmierz no, przestał istnieć wtedy. Mnóstwo ludzi, mnóstwo ludzi wtedy no, w jasyr czy też wymordowano. szesnaście lat Jaćmierz nie miał kościoła, chociaż był już miasteczkiem. Zapomniałam Państwu powiedzieć, że pierwszym, pierwszym dziedzicem Jaćmierza był Fryderyk Misnar z Miśni. To był rycerz Władysława Jagiełły. On mu nadał tę ziemię. Pierwszy kościół więc tamten spłonął. Czy coś ocalało? Pewnie coś ocalało, bo z piętnastego wieku, proszę popatrzeć, tutaj jest głowa nad obrazem świętego Jana Chrzciciela. Ona datuje się na czternasty piętnasty wiek, jak mówią kroniki, które można znaleźć i w Krośnie, i przede wszystkim w Przemyślu. No tam jest muzeum i tam są, jeszcze jest jeden obraz, jeden jest tu u nas, a drugi jest w Przemyślu w muzeum. Drugi obraz po szesnastu latach wybudowano też w tamtym miejscu. Kościół. Kościół, też drewniany, ale już był nie pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, tylko pod wezwaniem Matki Boskiej i Wszystkich Świętych. Był dziewięćdziesiąt tylko lat i spłonął. Ale w tym drugim kościele przez kilka lat był zbór na morzu. Bardzo piękny obraz, prawda? Ten kościół nie byłby taki piękny, bo jest piękny. Ma już przeszło dwieście pięćdziesiąt lat. Nie byłby taki piękny, gdyby nie ofiarodawcy, Jaćmierzacy. Bo na przykład, no na przykład czterech ewangelistów. To jakaś pani Guskowa ofiarowała. Stacje mają sto czternaście lat, dokładnie sto czternaście lat. Stacje Drogi Krzyżowej ofiarowali Polacy z Ameryki Rosford. Ale one ufundowali, ale one są utworzone, powstały w Wiedniu. Tu jest dużo takich drobnych elementów, które właśnie przyszły do, do tego kościoła z Wiednia. Może tam byli lepsi rzemieślnicy. Na przykład lampkę, też jakaś zamożna Guskowa ufundowała, też ma około stu lat ta y, lampka, światełko wieczne. Niegdyś wisiał tutaj. Te stacje nic nie szkodzi, bo jakoś tak one są w innych kościołach namalowane, nierzeźbione. W Nowej Hucie to trudno, w tym pierwszym kościele. W ogóle nie wiem, czy Państwo byliście w Nowej Hucie, w tym pierwszym kościele takim, który ma